Dziś pokażę Wam, jak frezem takim krążkowym kątowym, który ma na sobie kąt szlifowany czterdzieści pięć stopni, robię jaskółcze ogony, które będą miały sześćdziesiąt stopni. Tutaj widzicie, frezuje się. Później pokażę Wam już, jak będzie bliżej wykończenia, bo na razie to jest pierwsze, dopiero pierwsze przejście, które wciąłem się na około trzy milimetry. Wiadomo, pierwsze przejście to delikatny zbiór, ale da radę się robić. Teraz Wam pokażę, jak te frezy wyglądają. O, zobaczcie tutaj. O. To są takie frezy. Mocuje się tu na trzpieniu za pomocą klina. I to są frezy kątowe. I ten frez ma czterdzieści pięć stopni. A jak to zrobiłem tam, że frezem czterdzieści pięć stopni frezuję sobie kąt sześćdziesiąt stopni. Po prostu podzieliłem kąt czterdzieści pięć stopni na pół i dodałem tutaj na główce trzydzieści siedem i pół i się frezuje. Później jak już będę robił ostatnie wykończenie, to jeszcze sobie sprawdzę przy szufladce, czy się wszystko zgadza. Ale widzicie, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Czasami trzeba troszkę pomyśleć. Myślenie ma wielką siłę. Na razie dziękuję, później Wam pokażę dalej.